Hej, witajcie, zobaczcie jaki ten, e, jaka niespodzianka po drodze. E, okolice tutaj już z Gniezna na Toruń, jak się jedzie. E, chata wiejska Kwieciszewo, miejscowość zdaje się. E, różne takie stare maszyny. Zatrzymałem się na chwilę popatrzeć. E, zawsze z drogi jak przejeżdżałem tędy, to widziałem, że coś takiego jest, ale nigdy albo nie było czasu, albo za późno się zagapiłem już, że, że to tutaj akurat. A teraz miałem pierwszy raz okazję się zatrzymać na moment. E, troszkę maszyn tutaj jest zgromadzonych. Jak widzicie, kosiarki, przegrabiar, przetrząsarka, żniwiarki dwie, silnik S trzysta dwadzieścia, snopowiązałka Warta, żniwiarki obydwie chyba polskie, z tego co tak z daleka widzę, przodownica Z pięć A, no i Vistula ze zbiornikiem po tej stronie. Jest nawet Zetor pięćdziesiąt super. Szkoda tylko, że nie uruchomiony. No, zmieniamy opony. Czy będziemy zmieniać, bo nam przeszkadzają już te nowe. Trzeba wreszcie przygotować koła. My zawsze od kół zaczynamy. Także trzeba te zdemontować. A masz kombinerki u góry.
Czyli to są. Ale siedzi.
Kom... O. Ciekawe, ile lat ma to powietrze, bo my żeśmy nie dopompowywali chyba tego. No to jeszcze koła z pierwszego Supra.
trzydzieści siedem lat wedle mnie. Po zapachu.
Ta, no.
<laughs>
No i wejdą tu kabaty szesnaście dziewięć.
Ale się już opona odpręża fajnie.
No delikatnie.
Ja tym jeździłem ruskim samochodem ciężarowym na ruskim powietrzu cały czas. Aż do, wziąłem siedem i pół tysiąca w ten czas nagrody za przebieg opon. No, a koło zapasowe było w Oławie w sklepie meblowym, w magazynie, bo przewoziłem meble do naszego ośrodka. Taki ośrodek wczasowy był w Szklarskiej Porębie i nie było gdzie z tym kołem się podziać. A, dla, a koło oryginalnie było z, w tym w Zile pod skrzynią, ale trzeba było drugi zbiornik za, zamontować do paliwa, bo jeździło się po trasach, po całej Polsce, a z paliwem był problem. I po dwóch latach zajeżdżał do sklepu, czy to koło wreszcie jest? No jest tu jakieś koło, ale już nawet personel się zmienił. Jakieś koło tu na magazynie cały czas leży. Ja mówię, właśnie to jest moje. No i ta zapasówka też na ruskim powietrzu i ja przejeździłem na ruskim powietrzu jeszcze, no. Naprawdę życzę kierowcom wam wszystkim, no, takich przebiegów, no. I to były uczciwe kilometry, no.
A teraz jedziemy do... szykujemy Ursusika do Ursusa. To tam też z Iłem byłeś chyba nie raz, nie?
Ojej, no.
Ziłem, Lublinkiem, najpierw Lublinkiem, Ziłem, gazem, no, ale jeszcze wyszły bazy zaopatrzenia i zbytu, ci co zaopatrywali się, bo każdy, w każdym województwie baza zaopatrzenia była. Na przykład u nas Święta Katarzyna była naszą bazą i pamiętam, przyszły bucegi, takie, to był zerżnięty ponoć taki ZIŁ, ale to był chyba węgierski, jak się nie mylę, właśnie. Ale coś kierowcy narzekali właśnie stamtąd. No, czasami przyjeżdżali tu silniki od nas do remontu zabierać, na przykład ze trzydzieści czterdzieści silników na wymianę do Poznania. Tam w Poznaniu naprawiali silniki i do R S-a, R S zero dziewięć i do czterdziestki i pochodne czterdziestki, tak, pięćdziesiątki czy sześćdziesiątki. No, na ulicy Warszawskiej dwa, zakłady napraw-, naprawcze mechanizacji rolnictwa, nie? W ten czas. Żdżary koło Łodzi naprawiali silniki do Suprów. Przywory na, koło Opola naprawiali Ursusy dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści. No. I to na, na, na razie na ten temat.
No to opony A N pięć bieżnik z czterdziestki, takie same mamy w czterdziestce, no ale w nieporównywalnie lepszym stanie. No ale te jeszcze nie są najgorsze. Jeszcze gdzieś komuś na jakimś ciągniku trochę pochodzą możliwe. No a felgi pójdą, miały być skręcane, ale nie możemy znaleźć w dobrym stanie drugiej felgi skręcanej, a mamy dwie takie te spawane, więc to i tak tato mi tu przetłumaczył, że w sumie nie będzie widać pod obciążnikami, no to już się nie upieram. I zakładamy takie, trochę się tylko podprostuje, tam widzę w jednym miejscu rant.
Ale są masywne. Masywne, silne, a tamte ta cienka blacha taka już jest w każdej chwili gdzieś, a ten ciągnik jak ma wciągarkę, będzie rama bezpieczeństwa, naprawdę on tam będzie czasami z, z doskoku będzie robił ciężką robotę, niestety.
No i jak nam się kiedyś przyśni znowu nad morze jechać, to ta felga ma obręcz już pełną, wywalcowaną. Nie jest to z dwóch połówek, więc nie trzeba uszczelniać już, bo tam się między dwie połówki nic nie dostanie. Słona woda, więc nie ma problemu.
I tym bardziej, że nie ma bicia, równiutko, ładnie pracują. No. A to też yy, bardzo ważne jest. No.
No a tu super stoi na razie na kobyłkach, no bo koła założymy i to już w tym roku on nie będzie pomalowany na pewno korpus, bo jak coś to będziemy się brać za silnik. No a to już jest w sumie gotowe, tylko olejem jeszcze tam zalać do stanu i na wiosnę mam nadzieję, że już będzie z silnikiem jakaś próba. Przednie zawieszenie już też jest gotowe. No i wtedy jak już wszystko będzie pomyślnie, to się znowu rozbierze do korpusu gołego, doczyści się to co trzeba, odtłuści, no i będzie lakier.
No, uwaga, ciężkie. Nie wiem, czy się domyślacie, co to za tutaj w tej paczce przyszło, ale zaraz Wam pokażę. Po prostu obiecałem paru osobom, że dorobię pewne elementy i żeby sobie trochę przyspieszyć i no, polepszyć ten efekt końcowy tej pracy, to zamówiłem kilka tutaj takich elementów składowych. No, także tu już mam rozpakowane blaszki i w następnej kolejności pokażę Wam, co z tego, co z tego powstanie i jak to będzie wyglądało. A będą to uchwyty lamp do Zetorów dwadzieścia pięć. No, mam już teraz wytrasowane wszystkie, że tak powiem, otwory, wszystkie zagięcia. Otwory są zapunktowane, więc teraz tylko powiercić, pozaginać wedle zaznaczonych punktów i później już będzie można uznać, że tak powiem, że ten uchwyt za gotowy. Czasem trzeba sobie radzić w niekonwencjonalny sposób trochę. Tutaj mam tą gilotynę ustawioną tak prowizorycznie na stole, bo nie mam do niej żadnego stojaka. Jeszcze w tej chwili muszę coś zrobić. A do tych uchwytów trzeba, trzeba zacinać jakby narożniki, tak się ścina. Oryginalnie tak były ścięte narożniki w, w tym uchwycie. Tutaj Wam pokażę mniej więcej, o, o to chodzi, że tak są zacięte. I żeby mi to powtarzalnie, że tak powiem, wychodziło, to sobie taki prosty bardzo przyrząd zrobiłem. Tu mam już kąt ustalony, tu sobie wyrównuję, obcinam z obu stron. Jedną ręką to mi to chyba nie wyjdzie, bo blachę bym musiał przytrzymać, bo ona mi się będzie podnosić. Ale może jakoś łokciem, żeby Wam zademonstrować. O! I jest ścięty narożnik ładnie, równiutko. Przede wszystkim z obu stron i w każdym, w każdej sztuce tak samo. Także taki prosty przyrząd. No i powoli, co mnie bardzo cieszy, przydają się e, takie przyrządy jak właśnie gilotyna, zaginarka do blachy, co kiedyś Wam już pokazywałem na filmie. Także warto, jak macie możliwości, gdzieś okazję takie sprzęty sobie kupić na warsztat, a lubicie coś dłubać, to polecam bardzo. E, ja to zawsze się śmieję, że w moim przypadku to jest dużo sprzętu, zero talentu. Szczególnie dotyczy to budowlanki, bo jak robiłem remont w domu, to w mieszkaniu, to nakupowałem często różnych rzeczy, bo nie, nie lubię pożyczać, a no nie zawsze byłem w stanie to w pełni wykorzystać, więc, więc no nie zawsze się to sprawdziło sto procent, no ale mówię, czegoś trzeba zawsze spróbować nowego, zawsze się coś człowiek może nauczyć przydatnego, więc, więc warto. Także tutaj się bawię dzisiaj tymi rzeczami, a już wiele, mam nadzieję, że niedługo się uda uruchomić tokarkę i to też będzie taki eksponat, który uda się od czasu do czasu wykorzystać. Dobra, ja się bawię dalej, bo jeszcze muszę porozwiercać te otwory na F I dziesięć, także trochę jeszcze roboty przede mną.
No, a tak wygląda zbiorniczek nowy, nówka sztuka, po malowaniu ze starym oryginalnym korkiem założonym. ral pięćdziesiąt piętnaście. Tutaj przy okazji podziękowania za starania dla kolegi o niku Widelec z naszego forum, e, ponieważ właściciela takich dwóch, co, przede wszystkim dwóch pięćdziesiątek piątek, ale też innych sprzętów, który tam sporo włożył merytorycznie treści na forum, jeśli chodzi o szczegóły różnego typu, między innymi lakiery w wersji, te, w tej wersji Ursusa, także podziękowania dla niego. Skorzystałem z tej wiedzy, pomalowałem pięćdziesiąt piętnaście ral. pięćdziesiąt dwanaście jest troszkę bardziej mdły. Zobaczcie na paleciaku. Fragment to jest pięćdziesiąt dwanaście, to jest pięćdziesiąt piętnaście.
Czasu i na ekranu. To co?
No.
Formujemy? Patrz na to, pojadę tam.
No, udało mi się zakupić cztery obciążniki do dzika. To są obciążniki na wspornik tutaj z przodu, wspornik maski. Pod maską się je montuje dla wyważenia pługa. To już Wam kiedyś o tym opowiadałem. Trafiły się teraz ostatnio w sumie w niedużej, w niedużej cenie. Ja gdzieś tam mam jeden komplet, jeden zestaw, bo tu jeszcze powinien być od spodu taki, taka cięższa kostka, jak dobrze pamiętam. Ale takie zawsze gdzieś można rzucić, dużo miejsca nie zajmuje, może się kiedyś przydać. No i od Kacpra dostałem przy okazji, jak żeśmy się spotkali, z przyczepy takiej przerobionej fragment zaczepu od tej P trzysta osiem, ale jest sworzeń taki jak od dzika, można to wykorzystać może kiedyś kosiarkę czy coś, jak będę robił z adaptacją do dzika, to się przyda, nie trzeba będzie od zera toczyć. No, kiepskie światło tu mam, ale myślę, że co nieco widać. Udało mi się rurki zamontować. Nie obyło się bez troszkę podginania, poprawiania tego, bo o co chodzi? Te szybko złączki, ja wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, te od Waryńskiego, te nowe, dwadzieścia dwa razy półtora gwint, mają nieco krótszy korpus. Zaraz Wam pokażę na zdjęciu, tutaj wyświetlę zdjęcie, gdzie jest porównanie szybkozłączki samej, plus, tak wymyśliłem sobie, żeby to już nie kombinować, nie wiadomo jak, plus taka dodatkowa nakręcana jakby przedłużka z obustronnie tym samym gwintem, która je jakby przedłuży. No ale w ten sposób przedłużając jest nieco dłuższa niż oryginalna ta końcówka, ta szybkozłączka, więc minimalnie musiałem tutaj popodginać, dlatego tak się to trochę może tutaj wybrzuszyło inaczej niż to oryginalnie było. Oczywiście najpierw to wszystko przyłapałem, później skręciłem i dopiero podociągałem, bo o tym trzeba pamiętać, żeby nie skręcać sobie na przykład tu na hama, a tu jak macie nieprzykręcone, bo to się jeszcze wszystko ułoży. No i tak to mniej więcej wygląda. Z przodu jest krótszy ten słupek, że tak powiem, wkręcony w korpus. Tutaj jest dłuższy do tego krótszego przewodu, więc jest tak na przemian. Dłuższy przewód ma krótszy króciec, a krótszy przewód ma dłuższy króciec. No i oczywiście tutaj podkładki aluminiowe albo miedziane. No i tak ta tablica hydrauliki wygląda. Tu są te oryginalne takie zaślepki. Na razie zostaną do czasu pomalowania. Chciałem to założyć przed malowaniem, bo no ja akurat zwolennikiem jestem takich rzeczy, żeby to było tak jak praktycznie jak w Ursusie, że zamontowane i pomalowane. Także teraz tylko się to wszystko podtłuszcza, gdzieniegdzie tam papierkiem. No, ciężko będzie dojść może, żeby to zmatować, ale się dojdzie, nie ma problemu. Gorzej by było, gdyby było wszystko pomalowane, ładny lakierek i teraz dopiero skręcać, podginać, kombinować. Oczywiście można by było to też zdemontować teraz, pomalować i dopiero montować. Natomiast mówię, no i tak, i tak zawsze przy dokręcaniu, gdybyśmy śruby chcieli, to i tak zawsze nam się gwint gdzieś tam, znaczy i tak nam się ten, ten farba obrobi, więc ja wychodzę z założenia, taki mój sposób, że lepiej takie elementy zmontować, pomalować i mamy z głowy. Natomiast inne takie typu pomosty, nie pomosty, to oczywiście będzie zdemontowane i dopiero wróci tutaj po, no jak będzie już pomalowane na gotowo, będziemy montować. Tak samo siedzenie też będzie zdjęte do malowania korpusu. To są elementy, które będą malowane osobno. No jak widzicie, pokrywę zmieniłem, tą zaworów na tą nową, co kupiłem. Natomiast jeszcze i tak wymienię ją z tego względu, że udało mi się dostać od Mateusza. No, wymieniliśmy się takim tabliczką. Ja mu podarowałem tabliczkę na sterowanie podnośnika oryginalną, natomiast on mi podarował oryginalną pokrywę zaworów, którą zaraz Wam pokażę. No zobaczcie, Zrzeszenie Przemysłu Ciągnikowego Ursus, Zakłady Metalowe Nimet, Nisko, ulica Sandomierska czternaście. Nazwa wyrobu, pokrywa zero zero pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięćset dwadzieścia jeden przez zero. Cena detaliczna aż dwieście trzydzieści pięć złotych za sztukę. No i kontrola jakości, że taka Z M Nimet A K jedenaście L C, symbol, rodzaj aluminium. Taka pokrywka, karteczkę sobie zdejmę na pamiątkę, natomiast pokrywa trafi do ciągnika. Tu już kilka razy pytaliście, nie wiem, tylko wyłączę może, pewnie za bardzo szumi. E, kilka razy pytaliście o spawarkę. O, ona się wyłącza. E, kilka razy pytaliście o spawarkę, jaką używam. Tam kiedyś ją pokazywałem. Jest to Ideal, marka Tecno mig dwieście pięć.
Z tym, z tym trybem synergii. Nie wiem, nie potrafię za bardzo, za bardzo się tu wypowiedzieć jakoś szczegółowo na temat, na temat tej spawarki, z tego względu, że no nie mam, nie czuję się na siłach, nie jestem fachowcem w spawaniu, więc mi się sprawdza, używam te, tego trybu synergii, ale trochę go czasem muszę przeregulować po swojemu, bo znaczy przeregulować, yy, oszukiwać jakby, że daję sobie większą czy, czy cieńszy materiał niby niż mam. Czasami tam na manualu coś spawałem, bo yy, no tak już czułem gdzieś tam, że coś nie tak spawa jak trzeba i kombinowałem, eksperymentowałem i trochę lepiej wychodziło. Także nie sprawdza się to tak pewnie w stu procentach ta synergia, natomiast pomaga takim laikom jak ja. Sprzęt w miarę mobilny, nie wiem, może ze trzydzieści kilo waży niecałe, więc da radę to sobie spokojnie gdzieś tam przenosić, a mi się to właśnie przydaje. Butlę mam tą szóstkę taką małą, no i znaczy szóstkę, to taka gaśnica chyba szóstka, tak? To sześciokilowa chyba była, a ile tam jest tego gazu, to nawet nie wiem. Ja spawam akurat w tej chwili dwutlenkiem, ale muszę sobie też popróbować na tym miksie, bo mówią, że, że spawa się lepiej. Także uchwyt M P piętnaście, jak dobrze pamiętam. Tutaj jest to gniazdo euro, takie, chyba to też euro się nazywa, że można, nie jest na stałe, więc można wymienić. Jedyne co jest faktycznie lipa, to odepnę tylko od tego tłumika, to wam pokażę, co sobie, co sobie wymieniłem. To ten uchwyt masowy, ten jakiś taki porządniejszy mi się udało kupić. Tak, że tak powiem, spontanicznie gdzieś zobaczyłem, wziąłem, bo tamten mi faktycznie się nie sprawdzał o tyle, że tak jakby luźno trzymał, ten trzeba większej siły użyć, żeby go ścisnąć, więc można ćwiczyć mięśnie tutaj dłoni. Tamten zauważyłem, że często gdzieś tam taki jakby ala przypalony był trochę, więc sugerowałem się tym, że po prostu nie ma dobrego styku i gdzieś tam też puszcza na, na tym, na tym masowym uchwycie, także więc wymieniłem to. A tak poza tym no na razie odpukać się sprawdza, ale za dużo nie mogę powiedzieć, bo moje spawanie to, że tak powiem, kończy się na... Znaczy kończy. Yy, polega na tym, że ja... No, z rolki tu nie widać dobrze, ale jeszcze pierwsza rolka nie poszła. Przy okazji oleje przyjechały. Yy, tu akurat nie sugerujcie się ilościami, bo to z poprzednich razów mi zostało. Yy, zostawało za każdym razem oleju trochę, to dokupiłem litr, już mam na kolejną wymianę. Tutaj też mi do drugiego samochodu. Różne marki olejów. Ja nie wychodzę z założenia, żeby to nie wiadomo jakie tam cuda, na przykład ten Valvoline robił w porównaniu do Elfa. Tu był lany Elf, że tak powiem, to oleje Elfa, bo po zakup, jak kupiłem, to był lany, taki nalany. Natomiast tam w pewnym momencie przyszedłem na Valvoline'a i tak go leję, ale ja tam nie widzę, szczerze mówiąc, jakichś zbawiennych, że tak powiem, skutków tego oleju, ani też jakichś tam specjalnych właściwości, olej jak olej. Natomiast no już tak zostałem przy tym i ciekaw jestem, co wy lejecie do samochodów. To taka też może być przy okazji, przy okazji dyskusja i zarówno do ciągników. No mam nadzieję, że nie lejecie superolu.